Witam wszystkich serdecznie i pozdrawiam. Tutaj Tomcio. Dzisiaj mam tam troszkę do pracy przy niektórych drzewkach, przy co trzech albo czterech yamadori z zeszłego roku. To pokażę Wam pozyskanych. Przyjęły się i mam tam trochę do ucięcia, bo tam odbiły na maksa, tak, także od dołu, także kilka gałązek się usunie, usunę i się podzielę tym z Wami. Także tak i tak. Pierwsze yamadori w zeszłym roku, które pozyskiwałem, to jest to. I tutaj będę chciał też usunąć o te dwie gałęzie. To jest brzoza. Pozyskana w zeszłym roku. Przyjęła się, jak widzicie, puściła listki i tutaj ma pełno nowych pędów. I zobaczcie, co tutaj się dzieje. Także no, taki będzie filmik, bo mam kilka do usunięcia właśnie takich, takich właśnie egzemplarzy, że po prostu tutaj od, od, od pnia. Po prostu muszę to pousuwać i podzielę się tym z wami. I jeszcze tam mam czeremchi, to za, za momencik. Też do przycięcia pokażę wam z zeszłego roku yamadori pozyskane. I wiecie co, tak szybko w skrócie, jak tu już jesteśmy, bo pisa- ktoś mi tam pisał, parę osób mi pisało, żebym powiedział, jakie ja nawozy używam. No to ja używam normalne nawozy, florowitu, do cytrusów, do cytrusów, taki żel i jeszcze taki biopon. To są te płynnych używam, takich płynnych nawozów. I co dwa tygodnie tymi płynnymi nawożę. A jeszcze używam sobie takie mam, taki normalnie mam taki zwykły obornik, tylko że granulowany. O. I, i tym obornikiem sobie nawożę niektóre drzewka tylko. Tak jak tu na przykład do klonów to rzucam raz na miesiąc tego obornika trochę. Bo tamtym to co dwa tygodnie. I czasami też robię sobie z niego y, zawiesinę. Rozpuszczam go w wodzie i wodą podlewam. Nie zawsze rzucam te. To tyle, no nie? Taki naturalny. Tego też czasem używam, tylko że tego raz na miesiąc jak daję. A tamte płynne daję raz na dwa tygodnie. No to tak w skrócie to dla tych, którzy py- pytaliście mnie tam, prawda? Ktoś tam mnie pytał. No takie, takie nawozy. No może sobie sprawię jakiś inny nawóz, bo już mam tam, jak mi się te pokończą, to sobie teraz kupię taki inny. To zrobię filmik, to wam pokażę. To może dopiero w przyszłym roku będzie. Bo już mam tam taki, zauważyłem sobie taki dobry nawóz, taki worek. Także okej, to tyle. I teraz zajmiemy się tymi drzewkami. W tym filmiku trzy albo cztery drzewka zrobię i pokażę wam, po prostu podzielę się tym z wami, tymi yamadori z zeszłego roku. To jest pierwsza brzoza, jest dość duża. Zaraz założę kamerkę na stojak i pokażę wam, jakie ono jest. Dobra, położyłem taką, tak kamerkę ustawiłem, żebyście zobaczyli mniej więcej jaka ona jest na wielkość. No nie jest wcale taka mała, prawda? Jest nawet dość spora jak na ten. I to jest brzoza yamadori z zeszłego roku. I tutaj Zaraz wam tutaj przybliżę. Muszę pousuwać tutaj te wszystkie, co wybijają od pnia, żeby nie odrzuciło tej głównej gałęzi. Żeby na poczet tych młodych, tych młodych pędów, żeby po prostu nie odrzuciło tej, bo to chcę prowadzić jako przewodnik. Także to wszystko muszę pousuwać i tutaj jest naprawdę multum tego. Także utnę to i o, to i to też. To też. I zostawiam takie coś. I tutaj, wiecie co, jak ja pozyskiwałem te yamadori, to ja pozyskiwałem je, to tutaj była taka brzoza, taka gruba i ona ob-, obleciała, ona była martwa. I po prostu w złym miejscu taka rosła w, w takim miejscu, że pozyskałem ją, bo, bo była martwa. I to jest odnoga, która rosła. I to się mi obłamało, bo chciałem to zos-, zostawić sobie, bo to fajnie wyglądało, ale jednak to było tak kruche, że ten. No i takie coś. I to będę prowadził sobie, zobaczymy, brzozę, prawda? Takie, no dość spore. I teraz tak. Y, tutaj te wszystkie, zaraz wam przybliżę. Pokażę wam, żebyście mieli dobry podgląd. Zobaczcie. O. No proszę bardzo, zobaczcie, tu jest taki stary pień i to będzie fajnie później z czasem wyglądać. Tak, tak pomyślałem sobie na bonsai, bo ona nie jest taka mała już, no. Także, o. A to jest duża, dość, dość gruba. I tak, i wszystkie te młode, co tutaj są, to te pędy też muszę pousuwać. I tutaj też. To są wszystko młode pędy. Tego jest naprawdę, zobaczcie ile tego jest. Patrzcie tutaj. Tu jakbym powiedział, że dwadzieścia, to za mało, tu więcej jest. trzydzieści nawet, to wszystko. I to wszystko, ja to wszystko muszę pousuwać. Żeby energia po prostu nie szła w te pędy, w nowe pędy stąd, tylko żeby energia szła w, w główny pień. O i tak to z brzozą. I będę miał po prostu materiał pierwszą brzozę, drugą, prawda, na bonsai. Drugą, bo o tutaj mam, no nie, tak jak wam, prawda, tak jak wam kiedyś pokazywałem brzozę. O tu mam, z nasionka, samo mi się rozsiało. To jest brzoza z nasionka, o, młodziutka. A tutaj będę miał pierwsze yamadori. Będę miał dużą i małą. No i zobaczymy, jak to będzie. No, brzozy pra-, rzadko, trudno jest spotkać brzozę, prawda, na bonsai. Ona jest piękna. Już tutaj jej się zaczyna robić powoli, dopiero zaczyna jej się robić biała. Yy, biała kora. O, gdzie niegdzie. Zaczyna się, zaczyna się powoli łuszczyć i zmieniać kolor na biały. Także zobaczymy. Będę wam po, po, udostępniał postępy, prawda? O. To to wszystko w tej brzozie Także przyjęła się yamadori z zeszłego roku. I zobaczymy, jak to będziemy prowadzić. Takie coś. Tutaj trzeba zrobić. Nawet tu od spodu tam. Także o, chciałem po prostu, żebyście dobrze widzieli, jak to, tak kamerkę ustawiłem w rękę, wziąłem, żebyście dobrze widzieli, jak to wszystko, o, ile tego, tego tutaj jest. Naprawdę. O. I to na bieżąco, ja już będę usuwał, to już nie będę tego nagrywał, żeby tutaj wszystkie te, co stąd będą wybijać, młode gałązki ucinać, żeby energię angażowała w ten pień. No i takie, takie będzie bonsai. Taki materiał na bonsai to będzie. Zobaczymy, czy się uda. Brzoza. Także ten jeden chciałem wam pokazać. I teraz pokażę wam następne yamadori z zeszłego roku, które się też przyjęły. I też mam do przycięcia. Także momencik, założę kamerkę na stojak już i już będziemy robić ze stojaka. Okej, jestem. To jest kolejny yamadori, przy którym tutaj trzeba coś przyciąć i pokażę wam je od razu. Z zeszłego roku. Nie pokazywałem go chyba wam. Czeremcha. Zobaczcie. Przepiękna. Jest dość gruba. I, i tutaj zobaczcie, tak jak tu przyjęła się, oczywiście, ona była w stanie bezlistnym pozyskiwana. Tak jak i ta brzoza. I tak, tutaj mam do przycięcia. Przybliżę wam, będziecie mieli lepszy podgląd. O, na drzewko. Jest tak pięknie pogięta. Mm. Także kolejne yamadori, które się przyjęło yy, z zeszłego roku. Jakoś sukcesywnie jeszcze tam mam parę, to będę wam udostępniał. I też mam oczywiście upatrzone w terenie piękne yamadori, kilka różnych gatunków, także może w przyszłym roku. O, to tutaj. I tak, tutaj ten też. O, przytnę go. Albo go całkowicie wytnę. I tutaj też. Tak naprawdę tutaj to, to wycinam to. I, i tutaj wszystko ładnie zostawiam, jak na razie. Te gałązki. Niech sobie tutaj rośnie. Tutaj tylko przerzedzę trochę. Tyle, na razie. A za jakiś czas przytnę te gałązki. Może za miesiąc, czy tam za jakiś... niedługo. No, niech się zakorzenia. To ona tak wygląda. Także też nie jest taka mała, zobaczcie. To będzie piękny materiał na bonsai. Dopiero, dopiero zaczyna przygodę, bo ono jest pozyskane w zeszłym roku, tak jak wam mówiłem. Także dopiero odbiło i przyjęło się. Okej. Także następne zaraz wam pokażę.
Ok, jestem. To jest następne yamadori z zeszłego roku, też czeremcha. To dwie czeremchy. To jest na kanale filmik, jak pozyskiwałem. To pierwsze jam... A nie, to jest z tego roku, bo to było pierwsze yamadori w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Zimą, ale już w tym roku, to przepraszam, pomyliłem się. Tamto jest z zeszłego roku. Czyli to jest to, co pozyskiwałem na kanale, jest filmik. Przyjęło się, zobaczcie. I ją też mam tutaj troszeczkę do przycięcia. No, też wam przybliżę, to zobaczycie sobie. To od dołu. Tutaj jest ok. Tutaj to. I tutaj jest bardzo gęsto. Kama, piesku. Kama. O. Tutaj to wszystko wycinam. Wycinam. Tutaj też. Tą zostawię. Gałązkę. I tak, zostawiam te gałązki. Tą to nawet wytnę. Chociaż nie wiem. Nie wiem. Jedną z tych wytnę. Tam też. No i dobra. I niech sobie rośnie. I zobaczymy, co tam dalej z tego będzie. Hmm. Takie coś. Także przyjęło się to, co było pozyskiwane. Przepiękne, fajne. Ten to jest naprawdę nietypowy materiał. Tutaj jest martwe drewno ma. Zaraz wam przybliżę. Bo tutaj słońce mnie razi bardzo, ale... O. Ma martwe drewno. Prawda? No i on jest taki. No i takie, takie coś na razie zostawiłem. Tyle pędów młodych i tutaj. I zobaczymy, co tam dalej w sezonie się z tego okaże. Tutaj jest ten. Okej, takie coś. No i dobra. To są te trzy yamadori, co wam chciałem pokazać. I oprócz tego jeszcze mam do przycięcia, no więcej mam do przycięcia, ale na ten filmik to te dwa na razie. I jeszcze te trzy, i jeszcze jedno y, chyba będę przycinał w tym filmiku tego głoga, prawda? Pamiętacie? Tego, co wam pokazywałem. On jest za gęsto, jego od razu trzeba trochę przerzedzić. No to już od razu go załapiemy w tym filmiku. I następny filmik też może jakieś drzewka, bo też będę miał troszkę. Także podzielę się tym z wami. Fajna frajda. No, także poprzyjmowało się z ten yamadori kolejne.
Jestem. Okej. Proszę bardzo. I tutaj też wszystkie te, co są na samym dole. I wiecie co? Myślę, że jakbym tam gałązkę chciał, to bym ją ukorzenił. Spokojnie. To jest to z tej drogi, ten głóg taki, co, co wycinali i go wziąłem. Taki kołek był. O. Tutaj przy samym tym to. Aha, on jest tak wygięty, to dobra, tutaj. Tu w tym wygięciu. Tu w tym wygięciu, tak. Dobra, tutaj tak, tak, okej. Troszkę tak. Oczywiście na pewno trzeba będzie go, trzeba będzie go znowu kilka razy może nawet przycinać. Dobra, jestem. No nie wiem, na razie to wstępnie, wiadomo, no bo będziemy, będę pilnował w sezonie. No. Na razie tak, żeby tutaj, o, żeby nie grubiały mi te gałęzie, bo później będą tutaj blizny duże. Od razu je trochę wyciąć i, o, i tutaj to można, będzie można później jak troszeczkę, bo to za delikatne są jeszcze, żeby je kształtować, bo one się zaraz poobrywają. O, troszkę to się weźmie w dół, to, to, to na brzeg. O, zobaczymy. O, tutaj to poprzycinam. Tu jeszcze tak. No i dobra. Jest wstępnie tutaj. Chodziło mi głównie o tutaj. No i dobra, wyczyszczono. Yamadori też kolejne. To jeszcze o. To i dobra. Coś takiego. To tak, a to tak później. I to. No i dobra. Okej. I wiecie co? Jak już jesteśmy przy tym, to może to może jeszcze, bo i tak będę musiał wycinać więcej tych drzewek, tych takich, co się przyjęły, te kołki, to i może od razu w tym filmiku jeszcze zrobimy o. To, to takie, co tajemnicze było drzewko, prawda? Bo ono ma tutaj bardzo gęsto. Chociaż trochę go przerzedzić, to takie, co najbardziej, a resztę z czasem też, wiadomo, no. Nie będę na razie tutaj nic wybierał, tylko trochę z grubsza to, co na samym dole tutaj, o. To jest, tak jak wam mówiłem, według mnie to jest trzmielina.
Trzmielina, ale jaka trzmielina, nie wiem. Może, może pospolita, no nie wiem. No i co tutaj? Tutaj bardzo gęsto wybiła. I tak, tutaj o. Tutaj są pąki. Jak widzicie na, na tym kołku. Z tego kołka najlepiej jakby mi rosło, to by fajnie było. No ale z tego kołka na razie, na razie dopiero pąki wybijają, także o. Tutaj tak. Trochę przerzedzić. To co grubsze, dobrze tam widzicie? No taki kołas, no. Przerzedzić go trochę, bo bardzo naprawdę to co większe i to co do góry starczy. To co na samym dole. No i dobra. Także będziemy, o, już jest troszeczkę inaczej, już jest przerzedzone. Tutaj też z jednego miejsca to cztery, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Z jednego miejsca pięć. Tak odbił bardzo mocno. No i dobra. Okej. No to mówię, to już od razu się, od razu się go trochę przytnie. No i dobra. I już troszeczkę jest inaczej, już jest przycięty. Dobra. I wiecie co? I jak już tu jesteśmy, to od razu też tego, prawda? Bo jest więcej tych drzewek, to może przy następnym filmiku. Zobaczcie. O, to jest to, co mówiłem, że to jest prawdopodobnie trzmielina. Tu był taki korzeń, też trzmielina, tak jak tamto. Yy, o. To był korzeń i, i tutaj z tego, z tego dna, z tego korzenia, o.
Także takie coś. Zostawiam i zobaczymy, co tutaj dalej odbija. Będziemy, będę oczywiście cały czas trzymał rękę na pulsie, jak to się mówi. To dobrze. To chyba na ten filmik to jeszcze to wszystko. Oprócz jeszcze, jeszcze jak już jesteśmy tutaj, to jeszcze pokażę wam, o to też jest z zeszłego roku Yamadori. Dość, dość grube. I jego tutaj też mam przy pniu do przycięcia. Mm. Zobaczcie. To jest klon jesionolistny. On już jest naprawdę gruby. Yy. I to jest martwe. Takie było, jak go pozyskiwałem. To, to będę musiał piłką spiłować w tą stronę i będę budował takiego na dwie, ale to mam już pomysł na niego, ale to na razie to się niech się przyjmie. Ale przyjął się i niech sobie rośnie. I tutaj też mam troszkę do przycięcia, to go wam od razu pokażę. To też jest Yamadori z zeszłego roku. To co wam nie pokazywałem. Yy. No zobaczcie. O, już ma taki charakter. Pień ma naprawdę gruby. I on jest w skrzyni sobie rośnie. I tutaj też mam tylko, o, te takie, co na samym dole. To tego trzeba się pozbyć. To nie ma co. To niepotrzebne jest całkowicie. Tutaj też. O. No tutaj podstawa pnia to niech będzie ogołocona. O. I tutaj będzie. I tutaj będziemy. Na razie niech nie, nie ruszam mu, niech sobie pobiera energię. A później pod koniec sezonu to prawdopodobnie wiecie jak zrobię. Wybiorę któryś z tych, albo to przytnę jeszcze w sezonie, żeby się rozgałęziło. A tutaj po sezonie to skrócę to dotąd i stąd będzie kolejny pąk, żeby ta gałąź była inaczej. I to skrócę. Także plany są, no ale to na przyszłość. To tyle, no. Chciałem się z wami tym podzielić. I kolejne parę drzewek. Wam pokazałem yamadori, które się przyjęły. I no trzeba było ogołocić troszeczkę pnie. No, troszeczkę tu. Y, tutaj jeszcze czeremcha, ta pozyskana w tym roku, ta, ta była w tym. Filmik jest na kanale. Pierwsza czeremcha dwa tysiące dwudziesty trzeci. To możecie sobie, kto chce to... No i ta czeremcha, no nie? Z zeszłego roku. O, ta jest przepiękna. Bardzo jest pokręcona, zobaczcie. Ona to jest naprawdę... Ona to materiał na bonsai będzie przepiękny. No. To dobrze, to, to wszystko. Dziękuję wam za towarzyszenie mi. Yy. I będę wam uaktualnienia robił. Może wam następne drzewka przy następnym filmiku jakieś jeszcze, jakieś yamadori jeszcze tam coś mam, co nie pokazywałem wam. Także yy, bądźcie błogosławieni, błogosławieni tomcio. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dziękuję za towarzyszenie.